Siema, dziś nagrywam odcinek z ciekawości, jak wygląda teraz Brawl Stars. Jestem bardzo ciekawa, więc zostawcie łapkę w górę i suba i możemy lecieć.
Dobra, instaluję. Dobra. Dźwięk jest taki sam, tylko jakiś obrazek inny.
Time for trouble.
Jak coś, to moje stare konto. Czy ściszę to gówno. Multimedia sobie ściszę. O, dobra. <sighs> To jest jak coś moje stare konto. To sprawdźmy teraz tylko. Dobra, odblokujmy to wszystko. Weź to. O, jeszcze to. Ale co do E M S, co do E M S, ja coś dostaję, jakieś punkty, co to jest? Że do E M S zaraz coś będę miał. O, tu jeszcze jakieś za darmo. Że co ja, nie wiem, ulepszę E M S, czy co?
I'm only here for the trophies.
Nie rozumiem. Mogę kupić. Nie no, ja nie rozumiem tego Brawl Stars, co to się... Co to jest? Czy... Co to ma być? Jakie gówno. Mogę kupić? Mogę... Ej, ja mogę kupić zadymiarz? Co to jest za... Co? Nie dość, że mogę tych pół kupić, to jeszcze mogę E M S teraz za trzydzieści dwa. Co jest? A tu co? O. Okej. To może zagrajmy mecza? Nie, tak stoimy. Zaczynamy, zaczynamy. O nie, nie, jakiś typ mi się tutaj... Ja sobie podejdę tu. Słabe, ale okej. O.
Bullet storm!
Kolejny kill. Mam dwa kille. Ja sobie tak sobie to będę zaliczał. Ty, co to? A, to kiedyś było na solo. To było kiedyś na solo, to pamiętam akurat. Dobra. A tu mamy graffiti w ogóle jakieś. O. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. O. Co? Mam zadania.
Time for trouble.
No i mamy, super. Klejnoty. Jakieś misje mamy. Wszystko tu jest nowe. Wszystkie misje mam tutaj. Jakieś randomy mnie w ogóle do znajomych zapraszają. Ja jestem w jakiejś grupie.
O. Konto mojej mamy. Hi. Stare, bardzo, bardzo stare. czterysta czterdzieści dni temu. A ja tu gdzieś mój kolega. To jest Eryk. A. Mój kuzyn. Chyba mój kuzyn. Lenkę nie wiem, co to jest. Ale mam, dobra. Kiedy oni te konta w ogóle grały? Czekaj. Hubert. A tu jest nowe konto mojego kuzyna, ale ja mam pytanie. Ej. Mój kolega dalej w to gra. Zobaczcie, dwadzieścia dni temu. O, gra w to dalej. Ja nie wiem, jak można w to dalej grać. Ja przyszłem tu, żeby tylko skomentować tą grę. Ale każdy gra w to, co gra. Znaczy, for, znaczy Brawl Stars to takie gówno wielkie, ale jak ktoś chce, to niech chce gra. Nie komentuję, czy ktoś w to gra, czy nie, ale to jest po prostu gówno i tyle. Nie wiem. Ale jak dzieci drą mordę po tym, jak przegrają. Jeden do. Ej, co mnie tak, co mnie tak bije? Co jest? Czemu kruk jest taki mocny? Nie no, ja nie, no nie. Ja nie gram w to długo, żeby umieć typa zabić. Ja nie wiem, o, dobra, mamy. W ogóle ile dzieci rozwala po tej, po, po na przykład przegranym meczu tabletów i telefonów, nie? Ja w ogóle ostatnio, kiedy rozwaliłem jakiś tablet lub telefon, to to było bardzo dawno temu, czekaj, to było... Nie wiem czemu, ale zebrałem stamtąd jakieś rzeczy. Teraz tylko tego typa rozwalę. O, no i zabiłem. Ale ja nie wiem, gdzie to było na pewno jakieś parę lat temu i na pewno, na pewno nie przed dwa tysiące osiemnastym, na pewno przed. Znaczy po, znaczy nie, przed. Ale nieważne, teraz to walczymy z typem. Jakimś. O, wygrałem, super. Łatwo z wami.
Brawn and beauty.
I kolejny. pięćset osiemdziesiąt ileś golda.
Ym, w sumie co bym mógł tu ulepszyć? Ty, ja mam jakiegoś typa tutaj.
Sign here with your life.
Co jest? Czekaj. Ja mam jakiegoś typa. Co to jest?
Enjoy your treat.
Znaczy nie, ty, tego typa to znam, znam oczywiście.
Try my latest concoction.
Ale pytanie brzmi...
Time to seal the deal.
Ulepszę sobie go na początek. Pytanie brzmi... Tak mniej więcej. Czy ja kiedy, kiedyś w ogóle grałem?
Try some snake oil extract.
Jakby pamiętam, że kiedyś tego typa, znaczy ja go znam, ale nie przypominam sobie, żebym, nie, żebym go znał, żebym go zdobył kiedyś, a nie...
Time to seal the deal.
Wiem, że na pewno chciałem go zdobyć, ale nie miałem możliwości na to. Nadrobimy sobie tutaj. Aha.
How unfortunate. Take this at your peril.
Dobra. Zostało mi tak mało do ulta. O nie, zginę, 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 zginę.
I am swimming in weak sauce.
Uciekł, ty, dał mi fory, dał mi fory, dał mi fory.
Buy a thousand, get one free.
Ale chłop mi dał fory. No fajnie. Chłop zamiast mnie dobić, to uciekł, ale ty dostaj fory, tak po prostu.
You will pay for that.
No i ej, co mnie tak szybko zabije? Co jest? Ile mam H P? A, zginąłem. Dobra. Wygrałem, wygraj trzy bitwy. Wygrałem trzy bitwy, super.
Try some snake oil extract.
Kolejny dostałem, co jest? O, chyba teraz dostanę Emz. Nie, nie dostanę.
I'm only here for the trophies.
Za siedemnaście teraz jest. Ty grajmy, zagrajmy parę gier, żeby sobie zdobyć Emz, będzie fajna bejka. Dobra.
Potential satisfaction guaranteed. You broke the contract. <laughs>
Łatwo. No. Nawalamy to. Dobra. No szybko, bo jakiś tam typ idzie zaraz, zaraz. Czemu ja mam tak mało H P?
The taste of
O, ucieka, ucieka, co się boisz, co się boisz, co się boisz, co się boisz? To mój kill był, co jest? Czemu, czemu? Ja, ja więcej mu zadałem H P niż nie on.
Broke the contract.
To mój... Tak zginęła. Czemu porażka? Problem?
Try some snake oil extract.
Dobra, nie no, ja nie mam psychy dłużej w to grać. Ja wychodzę stąd. Dobra.